Maleńkiego i Maryję, Matkę Jego, powitajmy maleńkiego i Maryję, Matkę Jego.
Witaj, Jezu ukochany,
Od Patryk, Rodzice dzieciom.
Głośno. Od proroków ogłoszony, od narodów upragniony, od proroków ogłoszony, od narodów upragniony.
Teraz dzieci ładnie mówią głośno, Maksiu. Idą, głośno. Idą. Dzieci głośno. Idą do je. Idą. Dadzą. Witaj, Jezu malusieńki, zbawi przyszły dzieci stajenki, Ty nas dobrze znasz. Ukłońcie się ładnie teraz, tutaj ładnie i już wychodzimy, tak? Chodźcie. Zosia, dziękuję.
Dziękuję wam, moi kochani, żeście mi synka ukołysali.
Słuchaj.
Słuchaj, nasi koledzy dla niego ucieka. Tu się przydał milutko śmiecha.
Teraz cicho.
Teraz cicho odejdziemy, niech dzieciaki
Zuzia, podajmy sobie.
Ręce, stajmy razem po niech dzieciom Bożemu nie będzie wesoło.
Podajemy sobie rączki, proszę bardzo, Ninka. Teraz.
Wszyscy.
Teraz wszyscy tu zebrani, wszyscy nasi ukochani.
Przyjmijcie.
Przyjmijcie od nas życzenia.
Teraz ty idziesz.
Marysia.
Niechaj radość.
Niechaj radość ta świąteczna.
A my wam
Życzymy wesołych świąt!
Ukłońcie się ładnie. Zaśpiewamy piosenkę jeszcze razem z rodzicami, tak proszę. Stasiu wstaje i wszystkie inne dzieci. Podajemy rączki i śpiewamy.
Prześcieradłem
Śnieg otulił ziemię,
widać pierwszą gwiazdę na wieczornym niebie.
Cieszy się choinka, migoce lampkami, cicho gra muzyka, więc wam zaśpiewamy wesołych świąt. Życzymy dzisiaj wszystkim wesołych świąt, kolędy niechaj brzmią.
Do góry rączki.
Wesołych świąt, dalekim i tym bliskim. Wesołych świąt, wesołych świąt, wesołych świąt, życzymy dzisiaj wszystkim.
Wesołych wszystkich.
Wesołych świąt, kolędy niechaj brzmią. Wesołych świąt, dalekim i tym bliskim. Wesołych świąt, wesołych świąt.
Jeszcze raz się ukłońcie.